Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Akwarystycznej Encyklopedii. Dzisiaj omówimy sobie rybkę Gymnocorymbus tetrnezi, ale na początku nakarmimy te grubasy, bo już jest pora, a tak przy okazji myślę nagram odcinek, a przy okazji właśnie je nakarmię. W międzyczasie jeszcze chciałbym Wam podziękować, bo dzisiaj zauważyłem, że na moim kanale jest 401 dokładnie subskrypcji. Chciałbym Wam za to podziękować, ponieważ jest to takie motywujące i wspierające takie. Ogólnie dziękuję Wam za wszystkie łapki i tak dalej, ponieważ naprawdę motywuje. Dziękuję Wam jeszcze raz. A teraz przejdźmy właśnie do odcineczka. Tak jak wcześniej wspomniałem, dzisiaj Gymnocorymbus tetrnezi, czyli żałobniczka czarna. Nie będzie dzisiaj nic bardzo skomplikowanego, bo o tej rybie takich cudów nie można już powiedzieć, bo nie ma tutaj nic bardzo trudnego. Ryba ta dorasta do około 6 cm długości. Książki podają do 8, lecz ja osobiście się z takimi rybami takich rozmiarów nie spotkałem. Akwarium optymalne dla stada około 10 osobników powinno być według mnie przynajmniej 100 litrów, 100 litrów powinno mieć. Temperatura wody 22 do 26 stopni, GH wody od 5 do 10, natomiast pH od 6,5 do 7, czyli pH standardowe raczej dla większości ryb pochodzenia z Ameryki Południowej. Właśnie pochodzenie: zamieszkują szeroko rozsiedlone tereny Brazylii i Boliwii, zamieszkują także obszary Mato Grosso oraz dorzecze Rio Paraguayu i Rio Negro. Jeśli chodzi o zbiornik, jaki powinniśmy zapewnić tym rybkom, powinien być on szczelnie przykryty, niezbyt silnie oświetlony. Przyda się również grzałka oraz wydajna filtracja, tak jak zresztą u większości ryb, ponieważ ryby te są stosunkowo wrażliwe na wszelkiego rodzaju związki azotowe w wodzie, podobnie jak akary z maroni, o których już wspominałem w poprzednich odcinkach. Zbiornik powinien być stosunkowo ciemny. Za dekorację powinniśmy użyć korzenie, lignity, które zapewnią taką lekką brązową wodę w naszym zbiorniku, ponieważ ryby te właśnie pochodzą z Ameryki Południowej i im ciemniejszy zbiornik, tym ryby są bardziej wybarwione. Ciekawostką jest to, że zdrowie tych ryb i samopoczucie można zobaczyć, że im ciemniejsza jest tylna część ciała tych ryb od płetwy grzbietowej poprzez płetwę dolną i tylną część ciała, im intensywniejsza jest czerń, tym po prostu te ryby czują się lepiej i czują się one bezpiecznie w naszym zbiorniku. Należy pamiętać także o podmianach wody, tak jak wcześniej wspomniałem, bo są to ryby wrażliwe na nadmierną ilość związków azotowych. Zbiornik należy obsadzić się stosunkowo gęsto roślinami, pomimo tego, że ryby te pochodzą z biotopu Blackwater, jest to ich naturalne środowisko. Lecz w akwariach ogólnych, aby miały schronienie, polecam osobiście obsadzić zbiornik nurzańcami, walisnerią, hygrofilią, kabombą i tego typu wysokimi roślinkami. Ryby te zamieszkują środkową i górną strefę zbiornika, także aranżacja dna i rośliny typu kryptokoryna, sagittaria czy inne rośliny na dnie nie będą miały po prostu dla tych ryb większego znaczenia. Jeśli chodzi o charakterystykę, są to ryby stosunkowo bardzo łagodne. Niektóre książki podają, że nie powinno się ich łączyć z rybami, które mają długie, weloniaste płetwy. Lecz ja osobiście tego nie zaobserwowałem. Według mnie to jest jeden z najlepszych gatunków, które można łączyć ze skalarami, ponieważ wszystkie mniejsze są narażone na skonsumowanie. Polecam osobiście łączyć na przykład z bystrzykami Ornatus, innymi rodzajami bystrzyków typu bystrzyk pięknopłetwy, bystrzyk cytrynka tak zwana, Rhodostomus. Polecam osobiście także niektóre pielęgniczki typu kakadu, ramirezi, akary z Maroni, skalary z innych biotopów mogę polecić gurami, właśnie bocje jakiego wszelkiego rodzaju, labeo, kosiarki. Te ryby nie będą sobie w żaden sposób przeszkadzały. Tak jak wcześniej wspominałem już, są to ryby stadne, powinniśmy je hodować w grupach około od 6 do 10 osobników. Jeśli chodzi o pokarm, nie są to ryby w ogóle wybredne, zjedzą praktycznie wszystko, odmrożone, które powinny być głównym składnikiem, typu właśnie larwy komara, szklarka, oczlik. Ochotki nie powinniśmy podawać ze względu na to, że przenosi różnego rodzaju cuda w sobie.
Warto także wzbogacać dietę ryb o pokarmy roślinne, chociaż są to ryby typowo mięsożerne, bardzo chętnie też zjadają muchy, owocówki. Jest to jeden z przysmaków tychże rybek. Także to by było chyba tyle w sumie o tych rybach. Nie ma tutaj cudów do opowiadania, bo są to ryby o małych wymaganiach, tak jak wcześniej wspomniałem. Pokażę jeszcze, jest bliska. A na koniec może jeszcze jako taki dodatek spróbuję nakarmić bocyjki z ręki. Zobaczymy, czy im się będzie chciało jeść. Tak wygląda chyba żałobniczka, to chyba każdy wie. Ja mam akurat takie weloniaste, bo w moich okolicach innych żałobniczek nie ma. Dla mnie to w sumie nie ma większej różnicy. Ryba według mnie stosunkowo niedoceniana przez akwarystykę, ponieważ jest ona taka stosunkowo ciemna, mało wybarwiona. Mi się osobiście ona podoba, ponieważ jest spokojna, nie tak jak wiele ryb typu jakieś tam danio czy neony, które po prostu tak zapierniczają po akwarium bezmyślnie. Ja ogólnie lubię spokojne ryby, nie lubię czegoś ruchliwego, mi się to po prostu nie podoba. Ja osobiście mi się te ryby bardzo podobają. Są zwolennicy, przeciwnicy tych ryb. Ja osobiście lubię właśnie spokojne ryby, które sobie tak, jak widać, dryfują, można to tak nazwać, w toni wodnej. Nie ma z nimi problemu. Ja mam 5 żałobniczek ostatnimi czasy właśnie. Znajomy mi przywiózł dwie, bo chciałem po prostu sobie dokupić, bo u mnie w sklepie były tylko 3, to kupiłem 3, więc co poradzić. Znajomy właśnie przywiózł z Krakowa dwie kolejne za Molinezję, które właśnie tam oddałem. Także tutaj cudów z tą rybą nie ma. Tak ona się prezentuje, chyba każdy żałobniczkę widział, a jak nie widział, to widzi. Czasami właśnie tutaj no, zdarzy się skubnąć, ale to teraz jak widać jest ruch, bo jest pora karmienia. Także to by było chyba tyle o tej żałobniczce. Jeszcze postaram się nakarmić te bocje z ręki. Nie wiem, czy uda się. Nakarmię je dzisiaj pastyleczkami. O. Okej.
No, jak widać, największa grubas już szaleje tutaj. O, Skar, przesuń się. Widzę, że bocyjka tutaj, jak widać, no, jedna porwana. Jeszcze może jedną, bo 2 dni temu dostały, to nie chcę ich przekarmiać. To nie jest wprawdzie związane z dzisiejszym odcinkiem, ale tak wynagrodzenie, bo o żałobniczkach tak wiele powiedzieć nie można. A tam prosiliście, żeby właśnie o tym nakręcić filmik, także proszę bardzo, bocyjki bardzo sobie chętnie wcinają. Niedługo właśnie będzie chyba następna akwarystyczna encyklopedia o bocjach. Także co, w tym odcinku to by było tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach akwarystycznej encyklopedii i nie tylko. Także do zobaczenia, na razie, cześć.